Cześć nomadzi! Jeżeli zastanawiacie się nad wakacjami w Turcji, nie zastanawiajcie się dłużej i przyjeżdżajcie do Kaş. Kaş to miasteczko na tureckiej riwierze z kameralną atmosferą i ciekawa alternatywa dla obleganych Antalii czy Alanii. Choć w sezonie letnim tutaj również robi się dość tłoczno. Jakie atrakcje czekają na nas w Kaş? Całe Kaş to praktycznie jeden wielki punkt widokowy. Kaş położone jest na stromych zboczach gór Taurus i dlatego prawie z każdego zakamarka rozciągają się piękne widoki na Morze Śródziemne i pobliskie wysepki. W tym grecką wyspę Mais, na którą można popłynąć promem z portu w Kaş. Okolice portu to serce Kaş. To tutaj znajdziemy najlepsze restauracje, tutaj odbywają się czasem wystawy sztuki czy lokalnego rzemiosła. To tutaj gromadzą się mieszkańcy, popijając herbatę w cieniu palm. Jeżeli chcemy wybrać się w rejs po Morzu Śródziemnym, popłynąć do Zatoki Limanadzi, na wyspę Kakowa, wszystkie te wyprawy zorganizujemy właśnie w porcie w Kaş. Z placu głównego wejdziemy w wąskie uliczki, które wypełnione są kafejkami, butikami, a także pozostałościami dawnych cywilizacji. Bez dwóch zdań jest to najpiękniejsza uliczka w Kaş. Jest tu bardzo klimatycznie, szczególnie że zwieńczona jest ona jednym z piękniejszych grobowców licyjskich, tak zwanym grobowcem króla. W Kaş historia widoczna jest na każdym kroku. Spójrzcie sami, środek skrzyżowania, środek miasta, a tutaj za mną licyjski grobowiec. Nieważne, czy chcecie coś kupować, czy nie, będąc w Kaş koniecznie odwiedźcie piątkowy rynek. Możecie tutaj przyjść na śniadanie, na przykład wyśmienite gozleme. Gozleme jest to placek wypełniony dowolnymi składnikami, na przykład szpinakiem, serem, kiełbasą. Pycha. Niedaleko rynku znajduje się Kaş Yacht Club, więc jeżeli lubicie żeglować lub chcecie spędzić dzień na luksusowej łodzi, możecie to zrobić właśnie tutaj. Z rynku macie już tylko parę kroków, aby odwiedzić główną atrakcję Kaş, czyli antyczny teatr. Do teatru dojść można na kilka sposobów, ale ja polecam Wam przejść ścieżką prowadzącą koło budowli Akdamdor. Tylko uważajcie, żeby nikogo akurat nie obudzić, bo tutaj ludzie czasami śpią. Spacer ten jest szczególnie urokliwy wiosną, kiedy kwitnie bardzo dużo kwiatów.
Kto wie, może spotkacie nawet żółwia. Natomiast jeżeli obejrzycie się za siebie, to zobaczycie śpiącego giganta. Za Agdam Dor to już tylko parę kroków do teatru. Teatr Antiphellos pochodzi z pierwszego wieku przed naszą erą i pomieści aż cztery tysiące osób na widowni. Niesamowite. Nie wygląda na aż tak duży. Jest to jedyny teatr w Anatolii z widokiem na morze. Także trudno powiedzieć, czy ludzie przyglądali się temu, co dzieje się na deskach teatru, czy pięknym widokom w oddali. Latem odbywają się tutaj różne pokazy, koncerty, a rano można dołączyć do zajęć jogi. Co trochę mi się wydaje śmieszne w sumie, w <laughs> joga w antycznym teatrze. Ale czemu nie? Jeśli mówimy o wypoczynku na Riwierze, to oczywiście nie może zabraknąć pięknych plaż. I tych w Kaş nie brakuje. Jeżeli jesteście zainteresowani plażami, zobaczcie wideo o plażach w Kaş i okolicy. A jeżeli interesują Was piesze wycieczki, koniecznie zobaczcie, jak dojść szlakiem licyjskim z Kaş do Limanazji.